Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing, witaj w kolejnym odcinku. W dzisiejszym nagraniu chciałbym powiedzieć Ci o analizie konkurencji pod kątem pozycjonowania stron internetowych. Co warto analizować u konkurencji, aby być wysoko w Google i aby generować regularne, stabilne wzrosty organiczne w wynikach wyszukiwania Google. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! Ok, więc co warto analizować u konkurencji? Jak zapewne wiesz, w pozycjonowaniu liczą się trzy rzeczy. Rozbudowa treści, optymalizacja treści i pozyskiwanie mocnych linków, tak w wielkim skrócie, tak? Więc u konkurencji warto na pewno analizować sobie, na jakie słowa kluczowe pozycjonuje się konkurencja. I tutaj bardzo ważna rzecz, kluczowe jest przeanalizowanie nie tylko jednego konkurenta z Twojej branży, ale wszystkich konkurentów największych. Wtedy możesz sobie zbudować strategię budowania i rozbudowy treści na stronie w oparciu o konkurencję, tak? I wszystkie pomysły na content, jakie właśnie robi sobie konkurencja. I aby przeanalizować sobie, na jakie frazy kluczowe pozycjonuje się konkurencja, aby zobaczyć, na jakie poradniki, na jakie recenzje, na jakie realizacje pozycjonuje się konkurencja, możesz wykorzystać narzędzie Senuto bądź na przykład narzędzie Ahrefs, czyli narzędzie Senuto bądź Ahrefs na przykład pozwalają Ci po pierwsze wykryć konkurentów na bazie adresu Twojej strony internetowej i pokazać, na jakie słowa kluczowe rankuje się konkurencja w top 50, w top 10 czy w top 3, tak? Dzięki temu będziesz miał już gotowe pomysły na content, będziesz miał gotowe frazy kluczowe, pod jakie będziesz mógł tworzyć treści i optymalizować te treści na stronie. Pierwszym bardzo ważnym elementem w analizie konkurencji jest analiza słów kluczowych i pomysłów na content, jakie właśnie robi konkurencja, pozycjonując się w wynikach wyszukiwania Google. Drugim bardzo ważnym filarem, jeżeli chodzi o pozycjonowanie stron i analizę konkurencji, jest analiza linków, jakie pozyskuje konkurencja na pozycjonowanie tych konkretnych słów kluczowych. Czyli istnieją właśnie narzędzia SEO, na przykład Ahrefs, narzędzie Majestic, które właśnie służą do analizy linków. To narzędzie Ahrefs bądź Majestic służy do analizy linków przychodzących do Twojej strony, czyli właśnie możesz sobie sprawdzić, czy Twoja strona posiada mocne linki bądź słabe linki. W dzisiejszych czasach liczą się tylko i wyłącznie najmocniejsze linki w procesie pozycjonowania stron, a za linki niskiej jakości możesz niestety utracić cenną pozycję. Więc analizując konkurencję, powinieneś analizować wszystkie linki najlepiej ręcznie.
jakie pozyskują Twoi konkurenci i na przykład w pliku Excel powinien sobie zapisać tylko i wyłącznie linki najmocniejsze. I dzięki temu Twój Excel zostanie wzbogacony tylko i wyłącznie o adresy domen, które są mocne i które z bardzo dużym prawdopodobieństwem poprawią pozycjonowanie Twojej strony internetowej, poprawią pozycję słów kluczowych, na które się pozycjonujesz. Oczywiście narzędzie Ahrefs bądź Majestic są to narzędzia płatne. Jeżeli dysponujesz tylko jedną domeną, zakup tych narzędzi może być nieopłacalny i wówczas warto wykorzystać na przykład jakąś agencję zajmującą się pozycjonowaniem stron do przygotowania takiej analizy. Jeżeli chciałbyś taką analizę konkurencji pod kątem słów kluczowych, na jakie pozycjonuje się konkurencja w wynikach wyszukiwania Google, jeżeli chciałbyś poznać mocne linki SEO, które pozyskuje Twoja konkurencja właśnie do swoich stron internetowych, to koniecznie zgłoś się do mnie, do naszej firmy Projekt Marketing. Taką analizę konkurencji kompleksowo dla Ciebie przygotujemy. Będziesz miał gotowy plan działań pod kątem rozbudowy treści, będziesz miał gotowy plan działań pod kątem budowy linków. Co więcej, Excel, który dla Ciebie zaprezentujemy z budową linków, będzie także zawierał szacunkowy cennik, czyli koszt, ile mniej więcej konkurencja musiała zainwestować w pozyskiwanie linków, a także w pozyskiwanie wartościowych treści na stronie. Dzięki analizie konkurencji będziesz mógł także oszacować, ile pieniędzy konkurencja zainwestowała w marketing słów kluczowych. Czasami wydaje się, że konkurencja prawie nie inwestuje pieniądze w marketing, ale jeżeli pozycjoner przyjrzy się dokładnie bliżej stronie danego konkurenta, wówczas wyjdzie, że dany konkurent może inwestować kwoty rzędu od 1000 do 3000 zł miesięcznie w pozycjonowanie. I oczywiście, jeżeli startujesz z takim nowym biznesem, to powinieneś liczyć się z takimi kosztami. Ok, więc jeżeli interesuje Cię taka kompleksowa analiza konkurencji, to napisz do mnie maila biuro@projektmarketing.pl. Mail znajdziesz pod tym filmem i oczywiście napiszesz do nas, skontaktujemy się z Tobą i taką analizę konkurencji przygotujemy dla Ciebie w przeciągu 14 dni. Ok, mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie wartościowy i pomocny. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę.